Co jest, ty? To?
<laughs> Kurwa. Ty, nie wierzę, przyszedł ten Myers. Ja z horroru. Ja jaja.
Co się stało? Kolejny.
<laughs> Michael Myers, kurwa, się na Five City po Mamona. Nie wierzę, nie wierzę.
To?
Co się stało? Kolejny. Jaki frajer. Nie szkoda ci ten czasu? Ziomeczku, nie szkoda ci czasu? Co?
Michael Myers RD.
Było dużo różnych postaci na serwerze, ale chyba Michael Myers wygrał. Chyba wygrał Michael Myers. <laughs> Chyba top 1 postać, która zabiła Mamona dotychczas. Był już Joker, Batman, tam jeszcze ktoś był, ale Michael Myers chyba wygrał, winner. Ale jaja.
Masz jakiś problem z głową czy coś? Mama cię nie kocha?
Teraz czekać, aż Ghostface będzie. <laughs> Mi się coś wydaje, że tam każdy będzie z ten. Chyba każda postać z filmu będzie niedługo. Freddy Krueger może będzie niedługo, może, kurde, może. <laughs> Zobaczymy. Widzowie, piszcie, kogo byście chcieli zobaczyć. Był Michael Myers. Jaką jeszcze postać? Ktoś napisał Freddy Krueger, Ghostface, Jason. O, no, a tam są takie maski. Można by było zrobić. Jason, Nosferatu. <laughs> Można zrobić, można zrobić. Patrick Bateman. A też można było zrobić. Takie włosy, kurde, wiecie, garniak, no. Fajne by to było. Jakąś maczetę. UFO? Ciekawe, czy się da. Tego klauna, no, no, no.
Ami człowieku.
Ty, przyszedł, zabił i wyszedł, a nie stoi tam, kurwa, patrzy. Patrzy. Braci z Breaking. O kurwa. Ale jaja. Ty czajcie to? Jakby ktoś by przyszedł w takich garniakach. Czajcie, jakby ktoś w garniakach. Dwóch takich łysych w garniakach idzie powoli z sikierami do Mamona. I taka muza leci. Ktoś odpala ją. To by było dobre, to by było dobre. Zobaczymy.
Chodź do mnie.
Jesteś... Ciebie...
Chodź do mnie, kochaniutki, chodź do mnie, chodź do mnie.
Powiedz mi, mama cię podnosiła i upuszczała?
Co on gada do Michaela Myersa?
Słuchaj mnie, a ciebie ktoś podnosił, kurwa, jak szczać idziesz na tym wózku, kurwo?
Twoja stara mnie podnosiła i upuszczała, jak srałem tobie na łeb, dlatego taki niedojebany jesteś.
Tak? Te, zamknij ryj, Hot Wheels. Teraz jedziemy, kurwa.
Pojechane to ty za parę sekund będziesz miał, frajerku. Patrz, licz.
Wydostał się. Jakim cudem? O co chodzi? Ale widzę, Michael Myers kurwa zainwestował w pistolet. <laughs> Nie tylko z maczetą już łazi. <laughs> Na sytuacje kurwa takie jak te. <laughs> A w rękawie Michaela Myersa. <laughs> Admin go skrzesił. No i co to da? Jak tu Michael Myers stoi. Nikt nie wygra z Michaelem. Niemożliwe.
Frajer, kurwa, ruchany przez matkę.
Słuchaj mnie, nie wstajesz.
A zobaczymy za chwileczkę, jaki będziesz cwaniaczek, co?
Nie wstajesz, bo teraz rozmawiamy, tak? Ja ciebie porywam.
Teraz to ja z frajerami nie rozmawiam, więc możesz se gadać.
No słuchaj mnie.
Nie słucham cię, patrz, właśnie się mutuję i możesz z matką gadać.
Nie pędź tak, nie pędź tak, nie rozpędzaj się.
Nara.
Mutujesz się? No spoko. Wkładam cię do pojazdu. Pojedziemy sobie na przejażdżce.
Niech pojadą teraz dziś ten do oceanu, czy coś. I tam zostawi zwłoki. To go nie znajdą już. Wyrzuci go do oceanu i go nie znajdą. Alarm, alarm! O, Random Bruce raj dodał.
Jedynie gdzie ty możesz pojechać, to do psychiatryka, bo jesteś roz... No mogę cię zamknąć, chodź się spotkamy, to cię normalnie w mordę wyrucham.
Ty, on specjalnie wyciszył dźwięk na live i on teraz gada se sam z nim.
Na rehabilitacji to twoja matka powinna być. Ojejku, <laughs> ojejku, jaki wspaniały jesteś, dzieciaczku. Nie, nie słyszę frajera. Frajerów nie słyszę. Nie
Zara Bruce pomyśli, że to do niego. <laughs> No i wyjdzie.
słyszę frajerów.
<clears throat> Wyobrażasz sobie Voldemorta, co go różdżką odpierdala. <laughs> Ty, taki gościu, łysy, w takiej szacie czarnej, puszcza to o. Ale wiecie, pistolet ma, ale puści taki dźwięk, jak będzie strzelał. <laughs> I mamona zabija. Pisz Voldemort GTA? Da się? Czekaj. Voldemort GTA. Kurde, ale jaja, ale to chyba mod jakiś.
You have to make sure you see what you plan to realize. It's a simple truth based on actuality, contingency.
Kulawy jako obiekt badawczy pracy psychoterapeutycznej wykazuje wyższość, nieomylność, zrzucanie win na widzów, tu też niedojrzały i bez kar za swoje czy, hipokryta, pycha, łuda, zaburzenia osobowości, mitomania, prokrastynacja.
Bardzo dziękuję za analizę. Bardzo dziękuję. Boxol też bardzo dziękuję.
Revelations, and infusion.
Kurwa, jakby tak się dało na tym serwerze jebanym, czaicie, on stoi gdzieś, ktoś podchodzi, takie coś robi nagle.
And infusion.
Śmierć na 1000 sposobów. <laughs> Ale Michael Myers był dobry, ja pierdzielę, nie mogę. Dobre to było. Ja bym jeszcze jakąś postać zobaczył, nie wiem, Freddy Krueger. Wyciszył dźwięk, sam nic nie gada. Tego klauna, tego Terrifiera. O Jezu, to w ogóle porąbany film jest. Jest 500 widzów? O Jezu, widzę.
O. Taka jest moja opinia.
Co? Co się stało?
O.
No nie, dorwali Michaela Myersa. Ja nie wierzę, że go dorwali, on zniknął.
O. Taka jest moja opinia. Do dzioba.
Ja wierzę, że jeszcze wróci. Jeszcze wróci. <clears throat> Na pewno go nie dorwali, nie wierzę. Wróci silniejszy, nawet bym powiedział. Sequel będzie niedługo. <laughs>
Co za k***a klient w ogóle? <laughs> Ci chorzy psychicznie normalnie. Kurwa, niebywałe.